Witam wszystkich. Jeśli szukacie idealnego miejsca na letni wypoczynek blisko centrum Krakowa, zapraszam Was na Zakrzówek. Miejsce to przeszło generalny remont i teraz mamy do dyspozycji 5 pływających basenów o różnej wielkości i głębokości. Najpłytszy ma 40 cm, najgłębszy ponad 2 metry. Dwa największe mają po 70 metrów długości. Konstrukcje basenów przymocowane do ścian kamieniołomów unoszą się na wodzie dzięki wspornikom powietrza. Wokół każdego basenu zbudowano drewniane pomosty, które służą do plażowania. Namiary w Google Maps wrzucę Wam w opisie pod filmem. Zakrzówek od rynku w Krakowie dzieli jedynie 3 km, więc można dojechać tramwajem w około 20 minut. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić lajka. Dodatkowo mamy wiele fajnych atrakcji i niespodzianek, o których Wam opowiem w dalszej części filmu.
I tak, mamy tutaj wiele basenów o różnej głębokości. Dla najmłodszych i dla starszych. Przy okazji mamy bardzo dużo takich ścieżek, gdzie można pospacerować, pojeździć na rowerze lub pobiegać.
Warto zrobić sobie wycieczkę na punkty widokowe, które teraz widzicie z lotu ptaka.
Wszystko mamy tutaj fajnie opisane, są pokazane punkty widokowe, zejście na baseny, komunikacja miejska. Dookoła całego Zakrzówka jest taka fajna trasa. Można przejść na punkt widokowy i właśnie tam teraz się udajemy, żeby zobaczyć całe jezioro z innej perspektywy. Trasa bardzo fajna i spokojna. Z każdej perspektywy jezioro prezentuje się inaczej, jak i baseny. Tutaj taka fajna miejscówka. Oczywiście wszędzie także są ławeczki, gdzie można usiąść.
I tak spacerując dookoła wszędzie mamy takie fajne miejsca. Kolejne, które znaleźliśmy, chyba najlepsze tutaj. Rewelacyjne. Dam wam namiar w opisie pod filmem. Zobaczycie sobie, jak tutaj dojść. I możemy sobie zrobić wycieczkę dookoła całego Zakrzówka. Mamy też dużo asfaltu. Możemy podejść pod barierki, poszukać jakiegoś punktu widokowego. Super, fajna trasa, fajny spacer dla wszystkich. Warto przejść się na drugą stronę, bo tutaj najpiękniejszy widok na cały Zakrzówek i całą okolicę w tle. Nawet góry nam się pokazały z tyłu. Tutaj taka jedna z fajniejszych miejscówek. Widok na Wawel i na Kościół Mariacki. A po przejściu kawałek dalej jeszcze lepszy widok na całe miasto. Coś pięknego. Warto przejść Zakrzówek dookoła i poszukać wszystkich tych miejsc.